Cześć, witam was w kolejnym odcinku newsów. Dziś mamy 3 września, co oznacza, że od 3 dni chodzimy do szkoły. Jupi. Brakuje wam trybu Freeride w sequelu Mafii? Teraz możecie już go mieć. Jeden z fanów tej gry postanowił poszperać i w końcu skonstruował mod, który dodaje nam taką opcję do gry. Możemy także ustawić pogodę i porę roku, w jakiej przyjdzie nam się poruszać po Empire Bay. Jakby tego było mało, także fani gry Mafii 2 postanowili skonstruować tryb multiplayer. W sieci pojawił się krótki filmik, po którym możemy wywnioskować, że prace dopiero ruszyły. Trzymamy kciuki za ten projekt.
Me to come talk to you about an honest job, but I need real money, so this ain't gonna cut it.
I jeszcze jeden news dotyczący Mafii. Najnowsze DLC do właśnie tej gry zostało już zapowiedziane, a wraz z zapowiedzią otrzymaliśmy datę premiery. Jimmy'ego Vendette, bo tak się będzie nazywał ten dodatek, otrzymamy 7 września i będzie kosztował 9,99 dolara w przypadku PlayStation 3 i 800 punktów Microsoftu w przypadku Xboxa.
We're gonna play some ball.
Niezbyt miła wiadomość dotarła do nas z Microsoftu. Gigant z Redmond postanowił podnieść ceny usługi Xbox Live. Według ujawnionej informacji na podwyżkę abonamentu muszą przygotować się mieszkańcy USA, Wielkiej Brytanii, Kanady i Meksyku. Jak widać, w niektórych przypadkach różnica wynosi 1 dolara, ale i tak największe zmiany w cenniku szykują się w USA. Ciekawy jest też fakt, że podwyżka usługi została zaplanowana na ten sam dzień, co premiera Xbox Live w Polsce, czyli 1 listopada. 7 grudnia do sklepów trafi gra Tron Evolution, taką datę premiery wyznaczyło Disney. Pokazano także edycję kolekcjonerską tej, ale będzie ona dostępna tylko dla posiadaczy konsoli Microsoftu lub Sony. W pudełku prócz gry znajdziemy także model motoru od Sideshow Collectibles. Cena tego zestawu to na razie 130 dolarów w USA. Jak na razie nie potwierdzono, czy edycja kolekcjonerska Tron Evolution będzie dostępna również w Polsce.
Have allies. Welcome to the grid program.
Znamy minimalne wymagania dla najnowszej odsłony Need for Speeda. Są to procesor Intel Core i2 Duo 1.8 GHz lub AMD Athlon X2 64 2,4 GHz, 1,5 GB RAMu dla XPK, 2 GB RAMu dla Vista 7, 6,5 GB wolnego miejsca na dysku twardym, karta graficzna z 256 MB VRAMu, karta dźwiękowa kompatybilna z Directem 9.0. Na łamach najnowszego wydania PlayStation 3 Magazines można było przeczytać zapowiedź trybu multiplayer w Batman Arkham City. Według magazynu w najnowszym dziele Rocksteady Studio pojawi się tryb kooperacji, a człowiekowi nietoperzowi pomagać będzie Catwoman. Nie wiadomo jeszcze, czy drugi gracz będzie mógł się wcielać w inne postacie, ale zapowiada się ciekawie. Oczywiście informacja ta nie została potwierdzona oficjalnie. Słowa krytyki na najnowsze dzieło EA nie cichną. W ostatnim czasie grę Medal of Honor skrytykował minister obrony Wielkiej Brytanii Liam Fox, a niedawno dołączył się do niego również Wayne Mapp, minister obrony Nowej Zelandii. O co dokładnie chodzi? O możliwość grania w trybie multiplayer talibami. Według ministrów obrony jest niedopuszczalne, aby naśladować walki talibów przeciwko koalicji. A propos koalicji, jak na razie u nas w Polsce nie słychać fal krytyki. No ale może już niedługo. A wy co o tym sądzicie? I to wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Za tydzień newsy przygotuje dla Was Joker, więc do usłyszenia za 2 tygodnie. Cześć!